Od lat kończysz rok, starając się być silny, niosąc niewidzialny ciężar na piersi, próbując się uśmiechać, gdy serce chowa się za zmęczeniem, rozczarowaniami i modlitwami, które wciąż nie doczekały się odpowiedzi. Gdy kalendarz zbliża się do końca, coś w tobie sprawia, że dusza krzyczy w ciszy. Mieszanka wdzięczności i bólu. Bo chociaż przetrwałeś, wiesz, to był zbyt ciężki rok. A teraz, gdy jedyne, czego pragniesz, to odpoczynek umysłu i pokój w sercu, wydaje się, że nawet to stało się trudne. Być może budzisz się już z przyspieszonym biciem serca. Może zasypiasz ze łzami, nie potrafiąc dokładnie wytłumaczyć dlaczego. Może starasz się ukryć ten ból przed innymi, obwiniasz się za to, że nie jesteś silniejszy, próbujesz utrzymać wiarę pośród niepewności. Ale jest duchowa prawda, która dziś musi wejść do twojego wnętrza. Bóg widzi to, czego nikt nie widzi. Bóg zna to wyczerpanie, z którym próbujesz sobie poradzić sam. On rozumie powstrzymywane łzy, cichą modlitwę, zmęczoną duszę. Dziś podczas tej porannej modlitwy poddajemy się potężnej obietnicy. Słowu, które nie tylko pociesza, ale i przemienia. Psalm sześćdziesiąty drugi mówi: Jedynie w Bogu uspokój się, moja duszo, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. To jest psalm, który uspokaja duszę, nie poprzez natychmiastowe odpowiedzi, ale poprzez pewność, że nadzieja nie umarła, poprzez wiarę, że cisza Boga to nie nieobecność, to przygotowanie. Przez przekonanie, że choć rok mógł być trudny, nie wymknął się spod jego kontroli. To modlitwa, która uspokaja serce i przywraca duchowy oddech. Modlitwa dla tych, którzy walczą w ciszy, dla tych, którzy potrzebują jasnego kierunku, dla tych, którzy wciąż czekają na znak. Modlitwa dla tych, którzy chcą rozpocząć ten dzień inaczej. Modlitwa dla tych, którzy potrzebują pokoju i nie wiedzą, od czego zacząć. Może zastanawiasz się, czy jeszcze jest czas. Czas na zmianę, czas na szczęście, czas na przeżycie odpowiedzi, na którą tak długo czekałeś. Może jesteś zmęczony czekaniem. I właśnie dlatego to słowo przychodzi teraz. Jedynie w Bogu dusza znajduje odpoczynek. Nie w sile własnych ramion, nie w ludzkich planach, nie w oczekiwaniach innych. Dusza znajduje wytchnienie tylko w Bogu. On jest źródłem, On jest tchnieniem, On jest początkiem od nowa. Poranna modlitwa to niezwykły rytuał. To moment, w którym duch odnajduje kierunek, zmęczona dusza otrzymuje ulgę, a hałaśliwy umysł zostaje uciszony przez głos Boga. To nie jest tylko modlitwa, to akt wiary, to pierwszy krok do przywrócenia nadziei, to święta przestrzeń, w której nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku, w której możesz po prostu być i pozwolić Bogu zrobić to, co tylko On potrafi. Uspokoić, uzdrowić, wzmocnić, podnieść.
A jeśli czujesz, że to słowo mówi bezpośrednio do ciebie, jeśli w głębi twojej duszy jest krzyk o nowy początek, to ta modlitwa jest twoja. Psalm sześćdziesiąty drugi, werset piąty to nie teoria. To zaproszenie, to wezwanie, by uciszyć wewnętrzny chaos i zaufać nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się mówić coś przeciwnego. Zaufać, gdy serce jest kruche. Zaufać, gdy koniec roku przychodzi jak przypomnienie o wszystkim, co jeszcze się nie wydarzyło. To jest chwila, by się zatrzymać, odetchnąć, zamknąć oczy i pozwolić temu słowu wejść. Bo kiedy dusza uczy się czekać na Boga, nawet cisza staje się odpowiedzią. I to właśnie w tym miejscu między bólem a wiarą zaczyna się cud. W komentarzach poniżej zostaw swoją intencję modlitewną dotyczącą konkretnej sfery życia lub osoby, którą kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: módl się za mnie. Będziemy wstawiać się za Tobą z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary. Bo kiedy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim oddamy wszystko w ręce Boga, sprawdź, czy już zasubskrybowałeś nasz kanał. Panie, w tej chwili porannej modlitwy staję przed Tobą z odsłoniętą duszą, z otwartym sercem i z myślami, które uparcie biegną szybciej niż czas. Dotarłem do końca kolejnego cyklu i nie mogę zaprzeczyć zmęczeniu, które noszę w sobie. Moja dusza jest pełna pytań, na które wciąż nie ma odpowiedzi, modlitw, które wciąż nie zostały wysłuchane, sytuacji, które wciąż nie zostały rozwiązane. A jednak jestem tutaj, w ciszy, w szacunku, w pełnym poddaniu, ponieważ wiem, że tylko w Tobie, Panie, moja dusza znajduje odpoczynek. Moja nadzieja pochodzi od Ciebie. Ty jesteś Bogiem, który widzi poza pozorami, poza wymuszonymi uśmiechami, poza słowami, które wypowiadam, by ukryć to, co czuję. Znasz myśli, których nikt nie słyszy, uczucia, których nikt nie rozumie, lęki, które próbuję ukryć nawet przed sobą. I właśnie dlatego ta poranna modlitwa to coś więcej niż słowa rzucone na wiatr. To szczere wołanie, westchnienie wiary, głęboka prośba o pomoc, o kierunek, o pokój. Panie, miniony rok wystawił mnie na próbę na wiele sposobów. Doświadczyłem strat, których się nie spodziewałem, przeżyłem walki, które mnie wyczerpały i wiele razy zastanawiałem się, czy nadal jesteś ze mną. Wiara się chwiała, zapał słabł, a ja czułem się otoczony duchową pustką. Ale mimo wszystko coś we mnie przyprowadziło mnie tutaj. Coś powiedziało mi, że nadal warto ufać. I wybieram zaufanie. Modlę się teraz, abyś, Panie, przyszedł do każdej sfery mojego życia, która potrzebuje uzdrowienia. Uzdrowienia emocjonalnego, uzdrowienia duszy, uzdrowienia myśli, uzdrowienia uczuć.
Są rany, których nikt nie widzi, wspomnienia, które wciąż bolą, obrazy, które ważą na moich barkach i nie pozwalają mi w pełni odpocząć. Niech Twój Duch Święty dotknie mnie teraz, Panie, swoim balsamem uzdrowienia i niech każda trauma, każdy ból, każda wina, którą niosę, zostaną oddane w Twoje ręce. Ty jesteś Bogiem, który leczy złamanych na duchu i opatruje ich rany. Ty jesteś Bogiem nowych początków. Ty jesteś Bogiem, który zamienia smutne zakończenia w początki pełne nadziei. Dlatego w tym nowym dniu oddaję każdą część mojej historii w Twoje ręce. Każde rozczarowanie, każde odłożone marzenie, każdą bitwę, którą wciąż toczę. Nic nie ucieka Twojemu spojrzeniu i żaden szczegół mojego życia nie jest dla Ciebie bez znaczenia. Naucz mnie, Panie, bardziej ufać, a mniej narzekać. Więcej się modlić, a mniej się bać. Czekać więcej w ciszy, a działać mniej w niepokoju. Bo gdy się spieszę, oddalam się od Twojego czasu, a gdy się wyciszam, zbliżam się do Twojej woli. A Twoja wola jest dobra, doskonała i pełna łaski. Potrzebuję Twojego prowadzenia, Ojcze. Potrzebuję, abyś rozświetlił drogi, które są ciemne, byś objawił to, co zakryte, zamknął drzwi, które mnie odciągają i otworzył drzwi, które prowadzą do Twojego celu. Modlę się o mądrość, by radzić sobie z ludźmi, mądrość do podejmowania decyzji, mądrość, by rozpoznać, co jest Twoim głosem, a co szumem wokół mnie. Mądrość, by reagować z łagodnością, mówić z łaską, iść z wiarą. Niech Pan nauczy mnie chodzić w mądrości w każdej dziedzinie mojego życia, w moich emocjach, w moich relacjach, w mojej pracy, w moim życiu duchowym. Modlę się również o siłę duchową, bo są chwile, gdy czuję się słaby, bez chęci do dalszego działania, bez zapału do wstania, bez siły do modlitwy. Ale Twoje słowo mówi, że Pan daje siłę zmęczonym i pomnaża moc tym, którzy nie mają żadnej. Odnów więc teraz moje siły, Ojcze. Podnieś to, co jest upadłe we mnie. Rozpal na nowo płomień wiary. Chcę znów marzyć, znów wierzyć, znów czekać. Chcę żyć tym, co masz dla mnie, Panie. Modlę się teraz, Panie, o te dziedziny, które są sparaliżowane, dziedziny, które się nie poruszają, które nie postępują, które wydają się być w stagnacji, czy to w życiu zawodowym, finansowym, emocjonalnym czy duchowym. Niech Twoja moc odblokuje wszystko, co powinno zacząć płynąć. Usuń blokady, usuń przeszkody, złam kajdany, otwórz drogi. Niech poranek przyniesie nadprzyrodzone poruszenie. Niech Twój Duch Święty prowadzi mnie w nowy czas. Przedstawiam Tobie moją rodzinę, każdą osobę, która jest częścią mojej historii. Proszę o ochronę, zdrowie, mądrość i zbawienie dla każdego z nich. Niech w moim domu panuje pokój. Niech Pan nawiedzi każde serce w moim domu swoją łaską i obecnością.
Odbuduj zerwane więzi, odnów więzi miłości, przynieś pojednanie tam, gdzie jest dystans, przynieś jedność tam, gdzie jest podział. Modlę się także za tych, którzy tak jak ja teraz się modlą i błagają o nowe początki. Ludzi, którzy przeżywają bolesny koniec pewnego etapu, ludzi, którzy próbują zrozumieć, co zrobić z porozbijanymi kawałkami życia. Niech każdy z nich poczuje teraz Twoją opiekę, Twoje objęcie, Twoją obecność. Niech poczują pokój w środku chaosu. Niech poczują kierunek, nawet gdy wszystko wydaje się bez drogi. Panie, niech ta poranna modlitwa będzie ulgą dla tych, którzy obudzili się w rozpaczy. Niech będzie tchnieniem życia dla zmęczonych. Niech będzie światłem pośród ciemności dla tych, którzy nie widzą już wyjścia. Niech będzie nowym początkiem dla tych, którzy myśleli, że wszystko już się skończyło. Niech będzie odpowiedzią z nieba, nawet jeśli przychodzi w formie ciszy, bo Ty mówisz nawet w ciszy. Ty działasz nawet wtedy, gdy tego nie zauważamy. Uspokój, Ojcze, zagubione myśli, ucisz lęki, które próbują przejąć kontrolę, napełnij nadzieją serca, które się opróżniają. Pokaż, że jesteś obecny, nawet gdy wszystko wydaje się nieobecne. Niech każda osoba biorąca udział w tej modlitwie zostanie odwiedzona w sposób wyjątkowy, osobisty, niepowtarzalny. Niech każda dusza znajdzie schronienie, każdy umysł znajdzie jasność, każde serce znajdzie uzdrowienie. Wychwalam Cię, bo nawet w ciężkich dniach pozostajesz wierny. Nawet w nocy, gdy płacz nie ustaje, Twoja pociecha mnie odnajduje. Nawet w dniach, gdy wiara słabnie, Twoja obecność mnie wzmacnia. Ty się nie zmieniasz, Panie. I dlatego mogę ufać, dlatego mogę zacząć od nowa, dlatego mogę ogłosić, że nawet jeśli rok był trudny, Pan nadal jest dobry. Proszę Cię, abym od dziś nauczył się czekać na Ciebie z ufnością, nie z niepokojem, nie ze strachem, ale spokojem. Niech moje serce odpoczywa w pewności, że Twój czas jest doskonały. Niech moja dusza nauczy się ufać, nawet gdy nie rozumie, bo prawdziwa wiara nie wymaga wyjaśnień, ale trwa nawet wtedy, gdy nic się nie dzieje. Chcę żyć tą wiarą. Chcę mieć to zaufanie. A jeśli nadchodzące dni przyniosą jeszcze wyzwania, niech będę gotowy. Niech będę odziany w Twoją duchową zbroję. Niech Twoje słowo będzie moją podstawą, Twoja prawda moim kierunkiem, Twoja miłość moją siłą. Bo wiem, że nie jestem sam. Wiem, że Pan idzie przede mną, strzeże mnie od tyłu i podtrzymuje mnie od środka. Ty jesteś moją ucieczką, moją skałą, moją twierdzą, moją pomocą obecną w każdym czasie. Kończę tę poranną modlitwę z lżejszym sercem. Bo choć okoliczności się nie zmieniły, coś we mnie już się zmieniło. Pokój znów zamieszkał, nadzieja znów zaczęła oddychać, wiara znów zaczęła rozkwitać.
Oddaję Ci ten dzień, ten tydzień, ten koniec roku, ten nowy etap. Wszystko jest w Twoich rękach, a w Twoich rękach wszystko znajduje cel, kierunek, odpowiedź i odnowę. Jeśli ta modlitwa przemówiła do Ciebie, jeśli Twoje serce poczuło ulgę, jeśli w którymkolwiek momencie poczułeś dotyk Boga, napisz teraz w komentarzach słowo Amen. To akt wiary. To jak powiedzieć, zgadzam się, wierzę, przyjmuję. A jeszcze więcej, to sposób na wzmocnienie tego łańcucha modlitwy, który codziennie tu budujemy. A jeśli dziś Twoja dusza została poruszona przez tę poranną modlitwę, zapraszam Cię, byś kontynuował tę drogę razem z nami. Jutro rano znów tu będziemy z nową modlitwą, by odnowić Twoje siły i oddać dzień w ręce Boga. A wieczorem mamy szczególny czas, by uspokoić umysł, wyciszyć serce i powierzyć wszystko, co się wydarzyło, przed Panem. Nie ma znaczenia, jaki był Twój rok, Twój miesiąc, czy nawet Twój ostatni tydzień. Bóg daje Ci nową szansę, by żyć w pokoju, iść z zaufaniem, zacząć od nowa. A dopóki będziesz szukać, On będzie Cię podtrzymywał. Zatem zasubskrybuj teraz kanał, włącz powiadomienia i chodź z nami przeżywać ten czas wiary i odnowy. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje dziś nadziei. Prosta modlitwa może zmienić całe życie. I pamiętaj, tutaj jest Twoje miejsce duchowego schronienia. Tutaj jesteś przyjęty. Tutaj należysz. Niech Twój dzień będzie pełen Bożej obecności i niech pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże Twojego serca. Do następnej porannej modlitwy. Niech Bóg Cię błogosławi i całkowicie odnowi.